Nie trzymaj się żadnego przekonania na jakikolwiek temat. Nawet tego, aby nie trzymać się jakiegokolwiek przekonania. Wolność od wyboru. Wolność od decyzji. Wolność od kwestionowania samego siebie i od szukania pewności siebie. Wyjście z dualizmu. I jednoczesne zrozumienie go całkowicie. Nie trzymać się jakiegokolwiek przekonania na jakikolwiek temat. Całkowita otwartość umysłu. Taki medytacyjny styl życia. Może bardziej bycia. <clears throat> Wyobraź sobie ciało, które jest super sprawne, super zdrowe i ma sprawne pięć instrumentów, pięć swoich zmysłów. Żyje w świecie rzeczywistym i bardzo dobrze sobą nawiguje. Byłoby to ciało, które używałoby własnego umysłu jako narzędzia. Ale jeżeli trzymam kluczyki w ręku i używam ich do tego, aby odpalić swój samochód, to czy jestem tymi kluczykami? Jeżeli używam kamery do tego, aby nagrywać, to czy jestem tą kamerą? Jeżeli wczoraj postanowiłem, że chcę sobie zrobić przerwę od nagrywania, a w tej chwili nagrywam, to czy jestem tamtym przekonaniem? Zaskakujące jest to, jakie postępy ja, ty, my, wszyscy razem możemy zrobić, jeżeli przestaniemy trzymać się jakiegokolwiek przekonania. Trzymać się na siłę, twierdzić, że jest moje, że jest lepsze, że jest najważniejsze. Damian, Damian, ale przecież mówiłeś, że nie ma nic ważniejszego studiowania samego siebie. Ja po prostu dobrze kłamię. <clears throat> Jeżeli interesuje Cię ćwiczenie uważności, relaksacja i odczuwanie samego siebie, to na pewno zdałeś sobie sprawę, że na głębokim poziomie wewnątrz siebie nie jesteś w stanie się do czegokolwiek przywiązać. Do czegokolwiek, do jakiegokolwiek przekonania. Do tego, że coś z tobą nie tak. Do tego, że nawet wszystko jest z tobą w porządku. Do tego, że się rozwijasz i stajesz się coraz lepszy, albo że się cofasz i popełniasz błędy. Do tego, że jesteś uważny, do tego, że jesteś nieuważny. A gdyby tak przestać rozróżniać to, czy ty jesteś uważny w chwili obecnej, czy nie. Przestać rozróżniać, czy jesteś teraz, czy nie. Hmm. Kiedy przestałem się przywiązywać głównie do jakiejkolwiek wiedzy, bo to jest tak, jak ostatnio z kimś pisałem w komentarzu, gdy zaczynasz używać jakiejś wiedzy i stosować ją na sobie albo wymagać od innych, to to ma taki zapętlający się charakter, że zaczyna nas bić, tak? Z tyłu głowy, gdzieś tam po dupie. Nie czujemy się z tym fajnie. Wiecie, jakiś kawałek informacji, który miałby sprawić, że nasze życie jest lepsze, może stajemy się lepsi, że się rozwijamy, ale ten sam kawałek informacji po jakimś czasie zaczyna nam szkodzić. A gdyby tak przestać się przywiązywać. Wiecie, nie mam na myśli tego, bo to jest też tak, że jak człowiek dąży do rozwoju, w ogóle chce się rozwijać w jakimkolwiek kierunku, to nieraz jest tak, że traktujemy informacje, przyswajanie wiedzy jako kwestia rozwoju, pomijając jakiekolwiek ćwiczenia. Tworzymy sobie taką iluzję. To tak samo jak mamy dużą ilość rzeczy do wykonania i zaczynamy planować, kiedy wykonamy te rzeczy i to daje nam tako, takie uczucie ulgi. No ja mam to wszystko zaplanowane, no ale zamiast wykonywać te czynności, dalej siedzimy w głowie i planujemy. I to właśnie tworzy taką iluzję, że już wszystko jest okej. W jedną i w drugą stronę. A jeżeli miałbyś się do czegokolwiek, do niczego, tak? Do niczego się nie przywiązywać. Tak nawet sobie siedzisz, oglądasz mnie w tej chwili, możesz odczuć siebie, to, że twoje stopy naciskają o podłoże, to, że twoje pośladki naciskają o siedzenie, to, że twoje ręce są czymś zajęte albo czegoś dotykają.
To, że masz ubranie na sobie. To zwróć uwagę, że tutaj faktycznie nie ma się do czegokolwiek przywiązywać. To jakby to po prostu było. To jakby moim celem samym sobie w mówieniu tego do was, do kamery, byłoby tylko samo mówienie bez celu. Hmm. I wiecie co? I nagle, gdy człowiek zdaje sobie sprawę, że nie ma sensu się do czegokolwiek przywiązywać, to ta cisza, ta cisza, ta zwykła, subtelna cisza, ta chwila spędzona samemu ze sobą, wydaje się mieć jednak taki wartościowy wpływ. Bo jeżeli do żadnych słów, słów, przekonań, ideologii się nie przywiążę, a obok mam ciszę, mam pustkę, mam nic, mam siebie, mam duszę, świadomość, to w końcu jest ten moment, żeby rozpoznać, że tych granic nigdy nie było. Wiecie, ja nie mam na myśli takich granic intelektualnych, wiecie, wyjdź ze swojej strefy komfortu, umysł jest wszystkim, możesz wszystko, granic nie ma. Ja mam na myśli tak dosłownie teraz to rozpoznać. Nie ma granicy, żadnego rozdzielenia pomiędzy umysłem a nieumysłem. Uwagą, tak, byciem uważnym tej chwili poprzez pięć zmysłów, a nie uwagą, gdy siedzimy w naszych głowach i grzebiemy. Wiecie, to jest takie zabawne, nie? To jest zabawne, bo to jest mega praktyczne w życiu. Bo można bardzo szybko zrozumieć dualizm. To jak się traci nad sobą kontrolę i bardzo szybko ją się odzyskuje. To jak chce się wszystko kontrolować, tak? Chce się wszystkiego trzymać, to nagle widzi się, że się traci tą kontrolę. To jak naprawdę są te momenty, gdy czujemy się ze sobą le- lepiej, tak? Jesteśmy świadomi, uważni, tacy trzeźwi, energetyczni, ekstatyczni. I potem, gdy mamy te gorsze momenty, gdy mamy jakieś negatywne emocje, nastroje, humorki, wątpimy w siebie.
Ta filozofia szybko uderzyła w moją głowę, gdy zacząłem ćwiczyć na siłowni. Są te dni, kiedy naprawdę idzie ogień i para, ale są takie dni, gdzie aż się po prostu nie chce niczym ruszać. Czy nawet filmy. Są dni, gdy robię lepsze filmy, lepsze, lepsze może ciekawsze i bardziej takie inne, co nie? Że nawet wam się bardziej podobają. No, są dni, gdy są po prostu no gorsze, muszę to powiedzieć. Jak już bawię się w dualizm, to wejdźmy na lepsze i gorsze i będzie zajebiście. Czy nawet wiecie, jeżeli robię jakiś film merytoryczny, gdy przekazuję jakąś informację, jakiś taki powiedzmy koncept, że można go wprowadzić w życie, że jakoś on tak działa, to w momencie, gdy nie trzymamy się tej informacji, możemy przyswoić ją w taki intuicyjny, subtelny sposób. Wtedy, kiedy jest potrzebna, bo nie musimy się trzymać tej ideologii. Wiecie, projekt to jest fajny cel, tak? Nauczyć ludzi studiowania samego siebie. Super. Mamy pięć zmysłów. Nauczę ludzi, jak studiować pięć zmysłów. Tylko ja bym chciał na przykład, żeby to było takie naturalne, że można byłoby to wszystko wdrożyć w życie, tak żeby nie trzeba było się na niczym skupiać. Tylko ćwiczenie uważności najlepiej jest praktykować podczas pracy. Gdy jest się w pracy, gdy uprawia się jakiś sport, albo gdy ma się jakieś takie intelektualne zadanie do wykonania, ciężką emocjonalną robotę. Bo to od tego najczęściej uciekamy. Uciekamy od tych trudnych emocji. Znaczy zadań trudnych emocjonalnie do wykonania. Gdy są te chwile, gdy możemy po prostu poluzować, tańczyć, śmiać się, skakać, cieszyć. Oczywiście luzujemy. Jeżeli w swoim życiu zaskoczysz to i wyjdziesz ponad ten dualizm w jakimkolwiek stopniu, to zrozumiesz, że to bycie jakąś osobą, jakąkolwiek osobą jest kompletnie bez sensu. Bycie jakimś człowiekiem jest kompletnie bez sensu, bo zrozumienie samego dualizmu powoduje, że naprawdę nie masz się czego trzymać. I jedyne, co pozostaje, to naprawdę wskoczyć w to flow. W to flow, którego nie ma. I wtedy możemy rozpoznać się jako to, co jest.
Możemy się rozpoznać jako to, co jest. Nawet jeżeli mamy jakieś na przykład przekonania, mm, przekonania negatywne względem innych ludzi. Na przykład wezmę takie przekonanie, że inni ludzie wokół ciebie śpią. Mówiłem to często, też nieraz w głowie mi się pojawi to przekonanie. Ale twierdząc, że inni śpią, to jest mój własny sen, więc wcale się nie różnię od tych ludzi. I bardzo fajnie można to zakwestionować, bo można zadać sobie pytanie, w których momentach życia ja śpię. I wtedy nie trzeba szukać na to odpowiedzi, bo samo wycofanie się do siebie powoduje, że się budzisz. Taki fajny trik. Prosta technika. Jak chcecie coś w życiu kwestionować, to zadajcie sobie pytanie, skąd to wiem, jeżeli macie jakieś na przykład przekonanie, że a, ktoś tam coś na mój temat powiedział, ta opinia źle na mnie wpłynie, albo jutro będzie brzydka pogoda, tego typu sytuacje też możecie kwestionować, bo kotwiczycie sobie stany emocjonalne. Jeżeli ja na przykład będę siedział w szkole i stworzę sobie plan, że za trzy godziny wrócę do domu i zrobię trening na siłowni, a gdy wrócę do domu, nie wiem, nagle się okaże, że muszę gdzieś jechać i załatwić coś innego. No chodzi mi o to, że jakbym zakotwiczył sobie taki stan, to miałbym negatywną emocję. Ale mogę zakwestionować samego siebie, zadając sobie pytanie, skąd to wiem? Skąd wiem to, że chcę zrobić trening? I widzicie, tutaj nie chodzi o to, żeby nie planować, ale to usuwa przywiązanie emocjonalne, bo wtedy mam ideę, zrobię sobie trening, skąd to wiem i mogę powrócić do samego siebie, do niczego. No tutaj nie chodzi o to, żeby szukać innego planu. Tutaj również chodzi o to, aby nie robić z tego samodyscypliny. Kwestionując coś, albo nawet praktykując self-inquiry, gdy zadajesz sobie pytanie, kim ja jestem i pozostajesz głęboko w ciszy samemu ze sobą, nie rób z tego samodyscypliny. Wystarczy po prostu to rozpoznać. Tak, jesteś tym. Jesteś tym, co jest. Jesteś tym, co nie jest przekonaniem. Jesteś tym, co nie jest historyjką. I to jest, wiecie, ten taki moment, gdy można wejść w tą historyjkę tak żywo, z akcją. Tu i teraz. Tak samo jak na przykład ma się jakieś przekonanie na jakiś temat. O, jestem gruby, jestem niewystarczająco dobry, nie powinienem nagrywać dzisiaj filmu, bo przecież postanowiłem, że sobie odpocznę. To można odwrócić to przekonanie, znaleźć jego przeciwieństwo.
Jeżeli widzę jaki siebie w kwestii negatywnej, to jest tylko przykład. To mogę znaleźć w swojej głowie przykład, obraz samego siebie w kwestii pozytywnej. I dwa te obrazy są na tyle sprzeczne, że przy-, ucinamy przywiązanie emocjonalne do jednego i do drugiego, więc pozostajemy tak naprawdę z niczym. Jest jeszcze to, co jest najpiękniejsze. Rozpoznać siebie teraz i pozostać z tym. W miejscu, gdzie nie ma żadnego przekonania. W miejscu, gdzie każdy z nas w każdej chwili może po prostu odnaleźć siebie. Ja mam na imię Damian dla projektu Find Yourself. Co jest dla ciebie ważniejsze od studiowania samego siebie? Możecie zadawać na dole pytania. Tak sobie teraz pomyślałem. Takie pytania będziemy odpowiadać. Wszyscy razem. Zrobimy z projektu jedno wielkie forum. Może lepiej nie, bo wtedy będę miał jeszcze więcej rzeczy do robienia. A, taki mały eksperyment. Po prostu piszcie na dole to, na co macie ochotę. Nie przywiązujcie się do tego. Może macie coś ciekawego do przekazania. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia następnym razem. Jak zwykle, miłego elo.